Dzień dobry. Chciałbym Państwu przedstawić sposób cięcia hortensji drzewkowatej Annabelle. Jest to jeden z bardziej popularnych krzewów w polskich ogrodach. Jego cięcie nie jest problematyczne, wykonuje się schematycznie. Właściwie za pomocą jednego narzędzia możemy ten krzew przyciąć równo nad ziemią na wysokości dwudziestu do trzydziestu centymetrów, zależnie od wielkości krzewu. Tutaj mamy stary egzemplarz, już kilkunastoletni co najmniej, corocznie przycinany. Powtarzamy to właściwie co roku w tym samym miejscu. Krzew wyrasta na metr, półtora metra, kwitnie na jednorocznych pędach białymi kwiatostanami pełnymi. Po kolei wszystkie gałęzie przycinamy mniej więcej na tej samej wysokości. W tym wypadku ja to tnę na wysokości dwadzieścia do trzydziestu centymetrów od powierzchni ziemi. Przyglądam się, gdzie są pąki, wycinam wszystkie martwe, chore. Gałązkę za gałązką przycinamy w ten sposób. Zresztą ten krzew był przycinany tak już kilkanaście lat, corocznie jest w ten sposób przycinany i zawsze kwitnie niezawodnie co roku na jednorocznych pędach. Jest to obowiązkowy zabieg, który każdy ogrodnik musi przeprowadzić na przedwiośniu, dlatego że gdybyśmy tak zostawili bez cięcia, wówczas krzew straciłby swoją ozdobną formę, a przycięty jest odmłodzony, wypuszcza młode pędy i na tych młodych pędach kwitnie. Nie ma się co tutaj bać przycinania. Mając sekator w ręce, mogę się bardziej dokładnie przyjrzeć, w którym miejscu są pąki, i wówczas mam to cięcie bardziej wykonane precyzyjnie. Trochę więcej to mi czasu zajmie, jednak myślę, że każdy dla swojego ulubionego krzewu jest w stanie poświęcić dziesięć minut dłużej. Coś tam spadnie na, na dno, nic się nie stanie. To jest natura tego krzewu.
Gałęzie obcięte możemy użyć do kompostowania. Oczywiście pora cięcia jest tak jak i przy wszystkich hortensjach. Jest to koniec lutego. Ciąć można nawet przez cały marzec, dopóki nie wypuszczą nowe pędy. Jednak końcem zimy jest to najlepsza pora. No, tu mamy jakieś martwe. To je całe usuwamy. Oczyszczamy to. Tu już nie musimy się przyglądać, który, która gałąź się krzyżuje, która nie, gdyż nie ma to znaczenia. Krzew sam sobie rozbuduje swoje pędy w odpowiednim kierunku, odpowiednio się zagęści i sam sobie wytworzy te pędy. Jest to powtarzane już kilkanaście lat na tym krzewie. Jak najbardziej możemy użyć również takich nożyc. One nam przyspieszą pracę i możemy to zrobić w ten sposób, takim schematycznym cięciem. Jest to oczywiście też prawidłowo wykonane cięcie w ten sposób, jednak ja wolę używać sekatora. Trochę więcej czasu na to poświęcę, jednak zrobię to wówczas bardziej precyzyjnie, bardziej dokładnie. Krzew jest przycięty dokładnie nad pączkami, tam gdzie chcę. Mogę wyszukać w tym miejscu również pędy martwe, je usunąć do nasady. Krzew jest bardziej ozdobny wówczas. Tu widać zeszłoroczne cięcie, gdzie było wykonane, właściwie powtórzymy je w tym samym miejscu. Także nie jest to skomplikowane cięcie hortensji drzewkowatej Hydrangea arborescens, po łacinie zwanej. Annabelle jest bardzo popularną odmianą w polskich ogrodach. Jest spotykana w całym kraju. Gdy jest odpowiednio wiosną przycięta, gdy ma właściwą ilość wody, nie, niezawodnie co roku kwitnie i zdobi ogród. Kwiatostany zawsze zostawiam na zimę na krzewie, dlatego że one stanowią również ozdobę. W okresie występowania szronów, szadzi, osadza się szron na tych kwiatostanach, bardzo ciekawie to wygląda i zdobi w okresie zimowym. O, tu mogę przyciąć prosto nad pączkami.
Na pewno hortensja drzewkowata nie jest problematyczna w cięciu. Każdy jest w stanie to wykonać bez specjalnego doświadczenia. Schematycznie co roku można na tej samej wysokości. W ten sposób pozostawiony krzew wyrośnie nam do czerwca do takiej wysokości i pojawią się na nim kwiatostany jak co roku. I tak to się odbywa już tu kilkanaście lat, ten krzew rośnie i niezawodnie kwitnie. Tylko taki zabieg trzeba na przedwiośniu mu wykonać. Widać tu dokładnie, na czym polega przyci- przycięcie tego krzewu. Myślę, że nie będzie to stanowiło żadnego problemu dla każdego, nawet dla początkującego ogrodnika, który po raz pierwszy zakłada swój ogród. Dziękuję bardzo.